Cześć, nazywam się Mariusz Michałek, jestem zawodnikiem narciarstwa biegowego i chciałbym Wam teraz zaprezentować różne techniki stylu klasycznego na nartorolkach. Jest, sprzęt do stylu klasycznego jest troszkę inny niż do stylu łyżwowego. Ta nartorolka jest dłuższa przede wszystkim, kółeczka są szersze oraz z tyłu lub z przodu mamy kółko zapadkowe, które nie pozwala nam uśliznąć się do tyłu. Zapięcia takie same jak w nartach biegowych, do stylu klasycznego buty także takie same, kijki mniej więcej pod pachę. Bieg techniką klasyczną na nartorolkach różni się od biegu techniką klasyczną na nartach. Naprawdę warto uważać na to odbicie, ponieważ nartorolka jednak różni się konstrukcyjnie od narty. Tu mamy zapadkę, która nam przyjmie ka- każdy błąd techniczny. Narta już nam tych błędów nie przyjmie, będzie nam po prostu ślizgać do tyłu, dlatego warto na początek, na pierwszej lekcji zaopatrzyć się w instruktora. Bezkrok klasyczny jest najszybszą techniką, stosujemy go głównie na prostych, delikatnych zjazdach. Zawodnicy też stosują go na delikatnych podbiegach. Przede wszystkim pracują tylko górne partie mięśni ciała. Praca ramion, czyli znów szerokość barków, wysokość w zależności od prędkości, czyli musimy być elastyczni. Czasem jest przy większych prędkościach troszeczkę wyżej, aż tak na wysokości oczu. Kiedy, kiedy krok jest ten krótszy, to skracamy ruch. Kąt mniej więcej tak samo jak przy łyżwie czy przy tym na przemian stronnym, czyli gdzieś tu wypośrodkowany. Kiedy to jest długi krok, mniej więcej to wygląda w ten sposób. Pamiętamy o wypuszczaniu kijów, kijów z tyłu. Kiedy skracamy krok, szczególnie na podbiegach, praca mniej więcej jest dotąd i szybko wracamy do przodu. Pamiętamy też o skłonie, czyli podstawowy ruch podczas pchania. Ten skłon też jest w zależności od prędkości, czasem jest większy przy dłuższych prędkościach oraz mniejszy skłon przy krótszym kroku. Nie, nie schylamy się w ten sposób, czyli schylamy się równocześnie z ugięciem kolan stawu skokowego. Zawodnicy też często podczas finiszu wychodzą jeszcze dodatkowo na palce, aby jeszcze, jeszcze wzmocnić to pchanie. Ja bym bezkrok podzielił też na długi oraz krótszy. Ten długi stosujemy na większych prędkościach, ten krótszy na mniejszych prędkościach.